Moi drodzy, dzisiejszy odcinek zapoczątkuje nową serię na kanale, a mianowicie opinie o różnych restauracjach i prawdopodobnie będą to wyjątkowe restauracje, czyli jeszcze bardziej wyjątkowe opinie, mam nadzieję. No i będziemy sprawdzać prawdopodobnie tylko te najgorsze opinie, bo jak wiemy z serii z opinii Google Play, najgorsze opinie zwykle są tymi najlepszymi, paradoksalnie, może inaczej, najciekawszymi. Moi drodzy, nie przedłużając, oczywiście jeszcze jeśli pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę albo łapeczki w dół i zostawieniu subskrypcji na kanale, bo jak nie zostawiłeś subskrypcji na kanale, język mi się plącze, bo nie zostawiłeś subskrypcji na kale.
Przedłużając.
Nie zostawiłeś subskrypcji na kale, więc zostaw subskrypcję. Przechodzimy do odcineczka, a więc witam was bardzo serdecznie na moim kanale, a to jest kolejny odcinek i pierwszy odcinek z serii Opinie z restauracji. A dzisiejszym kandydatem na restauracji jest jedna z najlepszych restauracji w Polsce, a mianowicie restauracja Filipa XVIII, Food Wine Art, która znajduje się w Krakowie i mimo wszystko, i o jego jako najlepsza restauracja, aha, nie odpaliłem, ale mimo wszystko jako najlepsza restauracja w Polsce ma tylko 4,7 gwiazdki. A raczej spodziewałby się przynajmniej 4,9 w okresie. Natomiast wydaje mi się, że tu mogą być opinie różne. Natomiast mamy ponad 200 zł, zakładam, że 200 zł na osobę. No cóż się dziwić, najbardziej prestiżowa restauracja w Polsce. Oczywiście to jest bardziej subiektywne, no bo mamy jeszcze inne restauracje, które według innych rankingów są typowo na pierwszym miejscu. Natomiast sprawdzimy sobie najgorsze opinie o tej restauracji i zakładam, że to będzie coś w stylu: skandal! Dostałem o jedno ziarenko soli więcej niż jestem w stanie zaspokoić moje kubki smakowe. Zaraz umrę na zawał. Będziecie mi musieli, będę się czołgał zaraz po ziemi, błagając o śmierć. Myślę, że takie opinie właśnie będą. Zaraz się przekonamy. A więc przechodzimy do odcineczka. W ogóle mamy jeszcze sprawdzam samą restaurację. Mamy takie luksusy, tak powiem, dodatki. Kominek, jakby ktoś faktycznie nie wytrzymał i chciał się spalić, albo sobie na przykład podgrzeć danie jakieś. Mamy również dobre drinki, czyli nie fantastyczne, ale dobre drinki i Wi-Fi. To jest wszystko, co oferuje ta restauracja. Dobrze, niech tak będzie. Możemy zarezerwować stolik. Tak, ponad 200 zł na osobę, to jest sporo. To jest sporo, ale jak na takie ekskluzywne restauracje, to raczej myślę, że to jest normalna cena. Okej, może po prostu, żebyśmy znali kontekst, to sprawdźmy sobie, jak wygląda ta restauracja. No dużo jest tu obrazów.
Wygląda jak takie bardziej prestiżowa sala do komunii, pierwszej komunii. Ale niech będzie, dobrze, co my tutaj mamy? Okej, czyli żygi kota przyklejone plastrem wosku. Okej, niewiele się dowiedzieliśmy. Tutaj jakaś podróba Dawida Podsiadło nam pokazuje jakiś syf. Natomiast przejdźmy dalej. Mamy tutaj dosyć ładnie przyrządzone danie. No i w sumie to są wszystkie. Nie, tutaj jeszcze jest inne zdjęcie. No w sumie to nawet trudno określić. No po prostu widać, że jakoś tam podane jest ładnie. Ale wiadomo, zdjęcia restauracji są raczej wizualnie. Dobra, więc zobaczymy sobie opinię i patrzymy sobie najniższa opinia. I teraz się, moi drodzy, zaczyna masakra. Meksykańska masakra piłą mechaniczną. Nie, teksańska to była, nieważne. Okej, mamy pierwszą opinię. Unique. Unikalna porażka. Edit. Szczyt żenady, moi drodzy. Najlepsza restauracja w Polsce. Szczyt żenady. Dostałem danie o 5 minut za długo. 5 minut za długo. Już mój pęcherz z nerwów się ścisnął i po prostu już nie wytrzymałem. Ale tak naprawdę przeczytajmy sobie faktycznie. Edit. Szczyt żenady. Jedna gwiazdka to za dużo, moi drodzy. Jedna gwiazdka to zdecydowanie za dużo. Miejsce odwiedziłam w ramach Fine Dining Week, czyli finalny obiad tygodnia. Finalny obiad tygodnia, czyli po całym tygodniu zjesz sobie finalny obiad. Też muszę sobie zrobić taki finalny obiad każdego tygodnia. Dobrze. Sądząc, że będzie to doświadczenie znacznie lepsze od wizyty w bistro. Okej, czyli porównanie do takiej raczej niższej klasy jadłodajni. Porcje serwowane w tym miejscu wprawiały nas w osłupienie i totalne zażenowanie, rozumiesz to? Totalne zażenowanie. Nie było hamburgerów, nie było frytków z hamburgerem i z 5 kilogramami sosu czosnkowego i coli. Okej, ale mamy odpowiedź właściciela. Dosyć długą odpowiedź właściciela, więc mamy ripostę. Moi drodzy, mamy ripostę jak w jakiejś dramie na YouTubie. Okej. Dziękujemy za recenzję. Bardzo nam przykro, że spotkała panią zaistniała sytuacja. Zapewniamy, że zabijemy panią następnego razu. Nie no, tak naprawdę to był żart. Zapewniamy, że zwrócimy uwagę naszej obsłudze o jeszcze bardziej profesjonalne zaangażowanie w swoje obowiązki. Wdrożyliśmy takie odpowiednie szkolenie, by poprawić jakość obsługi. Pozdrawiamy. Kurde, właściciel tak to wziął do serca, że chyba teraz będzie szkolił personel jak po prostu do wojska. No ale dobra, niech będzie. Mamy dosyć krótką opinię. Przed państwem zupki w cenie 28 zł za sztukę. Mało nie wybuchliśmy śmiechem.
Okej, to ja może się odniosę. Ja po prostu wolę bronić. Wolę bronić najlepszej restauracji w Polsce. No bo mimo wszystko jest chyba jest najlepsza. No jakby z czegoś wzięły się te opinie, z czegoś wziął się ten ranking. Natomiast pozwolę sobie tutaj wytłumaczyć moją szczere wytłumaczenie. Po pierwsze, jest to restauracja, jak już mówiłem, powtarzałem już to 5 miliardów razy do potęgi trzeciej. Jest to ekskluzywna restauracja, w której nie je się, żeby się najeść, tylko jedzenie to jest sztuka, którą należy doświadczać. Druga sprawa.
Ja już takiego talerza jadłem, co prawda nie w najlepszej restauracji w Polsce, ale w takiej troszeczkę. Czekaj, bo to była taka włoska restauracja i ja tam miałem, nie, chyba to był nawet identyczny talerz. W tym jadłem, coś tam było jakieś takie, o, to było spaghetti, carbonara chyba i dostałem dokładnie w czymś takim samym. I też tak się zacząłem, znaczy może nie, że się zacząłem śmiać, ale widziałem to, coś ty mi dał, coś ty mi dał, przecież ja to wezmę na jeden raz, nie? I później się okazuje, że w zasadzie jest to po prostu iluzja optyczna, ponieważ macie taki ogromny talerz, nie? Macie taki ogromny talerz i powiedzmy taka mała dziurka, nie? No bo patrz, jak mamy proporcję wielkiego talerza z małą dziurką, no to wydaje nam się, że ta dziurka faktycznie jest mała, nie? Natomiast gdybyśmy odkroili tą część wielkiego talerza, to nagle się okazuje, że jest to podane w totalnie normalnej, tak jakby miseczce do zupy. Tak samo jak miałem z tym spaghetti, bo jak faktycznie zacząłem jeść, to się okazuje, że to naprawdę jest głębokie. Że to po pierwsze naprawdę jest głębokie, a po drugie jest to w zasadzie iluzja, że to jest tak małe przez to, że ten talerz jest tak ogromny. Tak naprawdę na spokojnie się najadłem tym. Natomiast w tym przypadku możliwe, że ta miseczka byłaby troszeczkę mniejsza, ale tak czy siak
Jest to po prostu iluzja. Jest nam bardzo przykro. Po prostu właściciel jest bardzo przykry. Właściciel jest bardzo przykry. Każdemu wystawia przykrą opinię. Zajmujemy się kuchnią fine dining. A fine dining to jest ta nie porcja, a jakość. Okej. Doświadczenie kucharza i obsługi, niezwykłe połączenie smaków i aromatów. No właśnie, do każdego z dań wkładamy mnóstwo serca i pasji. Dokładnie tak, ale uważam, że to nie jest jakaś mała, mała porcja, bo już takiego talerza jadłem. Czekaj, co jest? Jezus Maria! Co jest? Nie spodziewałem się takiej opinii. Rasistowskie spotkanie tutaj. <laughs> Nie rozumiem. Rasistowskie spotkanie. Czy po prostu kucharz wyszedł? Nie, to mnie rozwaliło. Nie, to mnie totalnie rozwaliło, nie? Po pierwsze, rasistowskie spotkanie, jakby... Rasistowskie spotkanie, nie wiem, co to ma do rzeczy. To mnie zbyt rozwaliło, ej, serio. Słuchajcie, podsumujmy sobie to. Gościu nazywa pójściem do restauracji, spotkanie w restauracji rasistowskim spotkaniem. Dlatego, że nie było żadnego wolnego stolika, więc nigdzie nie mogli usiąść. Oraz nie mogli wziąć na wynos, ponieważ po prostu w takiej restauracji nie bierze się na wynos. Nikt nie bierze, nieważne czy masz skośne oczy, czy masz ciemniejszy kolor skóry, czy jaśniejszy. Nie możesz wziąć na wynos. To jest troszeczkę dziwne, ale rozwaliło mnie to. Gościu dał jedną gwiazdkę, dlatego że nie było wolnych <laughs> stolików. Jezu, może by kogoś pobił po prostu. Mógłby kogoś pobić, wyrzucić, wtedy by miał wolny stolik, nie? Albo oszukiwał od tego, tak jak Było od tamtej kelnerki, że spyta, czy chcą jeszcze coś do picia, to tutaj powinien spytać, albo nawet oczekiwać od tego, że barman po powiedzeniu, że nie ma wolnych stolików, po prostu pójdzie do jakiegoś pierwszego lepszego gościa i wbije mu na przykład widelec w szyję. I po prostu wtedy zwolni się stolik. Ale tutaj widać, że rasistowskie traktowanie, tragedia. Sherlin Ang. Okej, szanowny gościu. Szanowny gościu, dziękujemy za poświęcenie czasu na zamieszczenie opinii. Odzwierciedlającej twoje wrażenia na temat barmana i obsługi w Uber. Naprawdę doceniamy twoją konstruktywność. Zostanie ona omówiona z naszym kierownictwem. Przeczytajmy wszystkie komentarze w celu ulepszenia naszego produktu. Idziemy z poważaniem. Okej. Jedzenie prawidłowe, ale bez szału, jak na wyrażenie Michelin. Obsługa natomiast fatalna. Fatalna. Uwaga. Kelner nie zaserwował nam zamówionej butelki wina w poprawny sposób. Poprawny sposób. Nie zakręcił 15 piruetów, wyśpiewał barkę od tyłu i napierdział do wina. Nie zrobił tego, podał po prostu bez słowa wino. To jest po prostu skandal, naprawdę. Gdzie ja przyjdę? Ja czekałem, że tutaj wybuchną fajerwerki specjalnie dla mnie. Przy wejściu. I wszyscy obrzucą mnie kiełbasami i masłem. A tu nic, żadnych niespodzianek. Kelner bez słowa dał mi wino. Tragedia, żadnej rozmowy, brak informacji o daniach, brak informacji o tym, że wrzuciliśmy panu trutkę na szczury do głównego dania. Byliśmy <laughs> chyba jedynym stolikiem w restauracji, a czas oczekiwania na dania był bardzo długi. Nie dostaliśmy też, no nie było nie podał jakiego czasu, ale dobra. Patrząc na to, że ma zastrzeżenia do tego, <laughs> jak ktoś podał wino, to myślę, że bardzo długi czas oczekiwania w myśl tamtej osoby, w myśl tej osoby, to prawdopodobnie mniej niż 5 minut. Nie dostaliśmy też amuse bouche, co było niemiłym zaskoczeniem w tego typu restauracji. Nie wiem, co to jest amuse bouche, więc się nie wypowiem. Ostatecznie do rachunku doliczyłem 15% serwisu. No tak, bo 15%, szokujące, bo kelner nie zachowywał się ciekawie. Szokujące jest jak na fakt, że kelner żadnego serwisu nie zrobił, żadnych atrakcji, tragedia. Jedyny plus za klimat i widoki z tarasu. To są te widoki z tarasu? To są te widoki z tarasu? <laughs> Widoki z tarasu, czekajcie, bo to jest jakiś mur i wyżej wydaje mi się, że <laughs> jest to jakby drut kolczasty, to jakby to było więzienie. Zarąbiste widoki. <laughs> I na jakieś krzaki. <laughs> I ten uśmiech. <laughs> Ten uśmiech, po prostu to jest uśmiech osoby, która powiedziała, uśmiech osoby, która powiedziała, że kelner nie podał jej wina w odpowiedni sposób. Już widać to wkurzenie w tej minie, nie? Jezus. Okej, wydaje mi się, że to jest co najmniej niepokojące. Zaczynam się serio bać i coraz mniej bym chciał tak naprawdę tam iść, ponieważ kelnerzy byli niegrzeczni i niekompetentni, ale to, co przyciągło moją największą uwagę, to że stoły ustawiono w taki sposób, aby kucharze mogli przez cały czas obserwować osoby spożywające jedzenie. Czyli zakładam, że jakby ktokolwiek widział, że ktokolwiek z kucharzy by widział, że któryś z klientów jest na przykład zgrymaszony, skrzywi lekko minkę, to jest mu oczywiście proponowany deser. Proponowany deser, o którym mówiliśmy wcześniej, czyli ten deser z dodatkiem. Okej, to prawdopodobnie będzie ostatnia opinia w dzisiejszym odcinku. Zaznaczę najpierw, że od restauracji premium wymaga się obsługi premium. Obsługi premium i oczywiście kelnera premium, który będzie tańczył i podawał wino. Więc zostałam okłamana, co uświadomił mój mąż, fan restauracji z uznaniem Michelina, więc potraktujmy to tutaj jako każdą knajpkę. Ceny z kosmosu, ceny z galaktyki Andromedy, dania, czy w ogóle można to tak nazwać, dobre, ale ilość śmieszna. Czyli znowu kolejna osoba, która no nie jest zbyt oznajomiona w temacie tego, że takie restauracje mają dosyć minimalistyczne porcje. Zresztą to przecież widać na zdjęciach. Czy ona w ogóle patrzyła na tą restaurację? Czy ona w ogóle patrzyła w opiniach? Czy jedyne opinie, jakie były, to ta jedna fałszywa opinia od jakiegoś tam znajomego i jedna od męża, która jest tylko sprzeciwieniem się tamtej opinii, więc w zasadzie to nie miała żadnych opinii. Natomiast niech będzie, przyszłam głodna i wyszłam głodna. Okej, no to jest, to tutaj ewidentnie widzi. Aha, bo powiedziała, że będzie traktować jak każdą knajpkę, no tak. No to wtedy faktycznie nie dziwię się. Zamówiłem krokieta, a przyniesiono mi coś wielkości połowy pieroga i zapłaciłem za to 46 zł. Okej, moi drodzy, a więc tak jak widzieliście, opinie niektórych klientów były tak śmieszne, jak śmieszne były według nich wielkości porcji dań. A więc, moi drodzy, to już by było na tyle. Dziękuję bardzo serdecznie za odcineczek i do następnego odcinka z tej serii oraz innych odcinków. Przypominam o zostawieniu łapeczki w górę i zasubskrybowaniu. A to już by było na tyle. Ja się z wami żegnam i bajo!
W ogóle moi drodzy, to powinno zasłużyć na 5 gwiazdek Michelin. Uważam, że to jest naprawdę napój bogów, napój, który powinien zostać doceniony przez wszystkich krytyków na świecie. Ten napój się nazywa, jak widać, Borsuk trąci mlekiem .pl. I naprawdę to jest świetna naftowa, czyli inaczej woda z Czarnobyla.